Dzień dobry, witam Was w naszym kolejnym odcinku przy kawie. Dzisiaj, tak jak wspominałam tydzień temu, będziemy robić kolejny stroik. Tym razem ze świeżutkich, pięknie pachnących gałązek. To co? Zaczynamy! Asiasiowo. Ja już tutaj sobie przygotowałam taką doniczkę, pojemnik. Tutaj mam gąbkę do świeżych kompozycji, ale możecie też użyć tej do sztucznych, tylko że ta do świeżych, jak ją porządnie namoczycie, no to wiadomo, że ten stroik dłużej zachowa świeżość. Zaczniemy sobie od wbijania tutaj tych pojedynczych gałązek. Najpierw je wbijam tak dość płasko, żeby zrobić taką bazę. Ale będzie pięknie pachniało. Chociaż no u mnie ten stroik pewnie pójdzie na grób, na cmentarz, ale spokojnie możecie taki zrobić do domu na stół. Ups, tu sobie utnę. No i teraz wiadomo, że im dłuższe będą te gałązki, tym ten nasz stroik będzie większy. Więc tu już sobie długość gałązek dostosowujemy do tego, jak duży stroik chcemy mieć. No i tak, wypełniamy sobie najpierw tutaj tą pierwszą warstwę. No i zaraz do Was wracam. No i teraz jak mam tą pierwszą warstwę, to kolejną robię już z troszeczkę przeciętymi gałązkami, z krótszymi. I już nie robię jej tak płasko, tylko delikatnie unoszę. Też wiecie, nie na baczność, ale no delikatnie, żeby już było uniesione. Zobaczycie, jaka fajna kopułka nam z tego wyjdzie. Ja sobie teraz będę dokładać już inny rodzaj tych gałązek. Mam tu jakieś takie, nie wiem, cyprysiki, jałowce. Co tam znalazłam w ogrodzie, to wzięłam. Więc sobie teraz wypełniam jeszcze tym, też lekko już unosząc te gałązki. Jak widzicie, stworzenie samej bazy do stroika to jest naprawdę banalna sprawa. I teraz słuchajcie, robię sobie tutaj taką, powiedzmy, że konstrukcję, bo chcę, żeby tutaj z jednej strony ten stroik był wyższy. Zbijam sobie tą gałązkę tutaj i teraz będę ładnie ją obudowywać. Już wchodzę, zobaczcie, tutaj na górę tej gąbki, już nie, nie staram się, żeby wbijać w boki tutaj, tylko na górę. I teraz już nawet nie trzeba ich jakoś wbijać pod kątem, one się już ładnie teraz same unoszą. I tak sobie wypełniamy tutaj cały ten środek. To nam od razu fajnie robi obciążenie, więc ten stroik będzie dość stabilny. Dodaję sobie już tutaj tak, że tak powiem, na stojąco gałązki. I ciach. I może jeszcze tą.
Nie wiem, czy wy to widzicie na nagraniu, ale tutaj ten tył jest wyższy. Ostatnia gałązka. I jak widzicie, nasza gąbka jest w całości zamaskowana. Tutaj można by jeszcze tą gałązkę jakąś farbą pomalować, nie pomyślałam. Taka mała podpowiedź. Pięknie zielono pachnąco. Teraz bierzemy się za dekorację tej naszej zieleninki. Standardowo oczywiście gwiazda betlejemska. Ale zanim gwiazda, to popatrzcie, mam jeszcze tutaj takie sztuczne listki, bardzo błyszczące, więc je też dodam jeszcze. Ciach, odcinam i od razu tutaj gdzieś dodaję. Drugie gdzieś tutaj. I trzecia zostało mi na takim druciku długim, to może sobie wbiję tutaj, żeby było widoczne. Ja jednak mam za krótkie, po prostu je sobie przykleję klejem na gorąco. Nie martwcie się, klej spokojnie się przyklei do takich <laughs> świeżych gałązek. Jeśli dacie tą zieloną gąbkę i będziecie ją tam co jakiś czas podlewać, to taki stroik Wam spokojnie kilka tygodni postoi. Teraz dodamy sobie gwiazdy betlejemskie. Najpierw sobie rozmieszczamy. Myślę, że w tych trzech miejscach. Gdybym miała na drucikach, to wbijam w gąbkę. No ale że nie mam na druciku, to po prostu przyklejam do gałązek. Teraz jak tak patrzę, to mi to nie pasuje tutaj. Wiecie, gdzie dam? Tutaj z przodu. O. Teraz sobie tutaj do środka dam koroliczki. Tutaj przy gałązce daję drugie. No i myślę, że jeszcze, ops, dodam jakieś szyszki. Najlepiej sobie właśnie rozłożyć na stroiku i dopiero później mocować. Wtedy widzicie, co gdzie ewentualnie można jeszcze wcisnąć, albo gdzie nie dodawać, bo jest już za dużo. Dobra, przyklejamy szyszki. O. No i zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Ja bym tu jeszcze dodała wstążkę. Mam taką świąteczną. Robię sobie z niej kokardę. Teraz sobie tylko odcinam niepotrzebne jakieś końcówki. Układam kokardę z jednej i z drugiej strony. No i tak naprawdę stroik jest gotowy. Kilka minut i porządny stroik. Pachnący, kolorowy, jak najbardziej świąteczny. Jak Wam się podoba? Piszcie w komentarzach, czy wolicie stroiki takie świeże, pachnące, czy może ze sztucznych jakichś dekoracji elementów. Chętnie poczytam. Do zobaczenia już wkrótce. Pa!